Wczorajsza popołudniowa informacja o obniżeniu ratingu kredytowego Włoch przez agencję S and P negatywnie wpłynęła na nastroje inwestorów. Mieliśmy ponownie testowanie okolic jeden trzydzieści sześć na parze euro U S D. Natomiast dzisiejszy poranek to już nieco lepsze nastroje i obecnie poziomy w okolicach jeden trzydzieści sześć siedemdziesiąt. Na rynku nadal brakuje konkretnych informacji związanych z wypłatą kolejnej transzy pomocy finansowej dla Grecji, od której praktycznie zależy, czy Grecja będzie nadal w stanie regulować swoje, swoje zobowiązania. Na parach złotowych mieliśmy dzisiaj rano testowanie wyższych poziomów, natomiast po krótkim czasie złoty zaczął odzyskiwać siły i w tym momencie para euro-P L N znajduje się na poziomie cztery trzydzieści pięć osiemdziesiąt, a para U S D P L N na poziomie trzy osiemnaście osiemdziesiąt. Na dzisiejszą sesję zaplanowano trzy istotne publikacje makroekonomiczne. Pierwsza z nich pojawi się o godzinie jedenastej i będzie dotyczyła indeksu Z E W z Niemiec. Spodziewany odczyt tego indeksu to minus czterdzieści pięć punktów, podczas gdy w zeszłym miesiącu było to minus trzydzieści siedem i sześć dziesiątych punktów. Następnie o godzinie czternastej trzydzieści pojawią się dwie informacje z rynku nieruchomości ze Stanów Zjednoczonych. Z jednej strony będą one dotyczyły, mm, rozpoczętych budów, których ilość ma wynieść pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy w tym miesiącu, podczas gdy poprzednio było to sześćset cztery tysiące. Natomiast druga informacja będzie dotyczyła liczby wydanych pozwoleń na budowę, która również ma wynieść pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, podczas gdy poprzednio było to sześćset jeden tysięcy. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego dnia. Do widzenia.